Tak jakoś dziwnie jest na świecie. Czasami nie wiem, gdzie jest sens. Ktoś pyta mnie, czy wiem, co znaczy nadzieja. Czy taki wyraz jeszcze jest? Wiem, Panie mój, że bardzo kochasz mnie. Ja chcę być twój i dam Tobie reggae, reggae Tobie gram. Wiem, Panie mój, że bardzo kochasz mnie. Ja chcę być twój i dam Tobie reggae, reggae Tobie gram. Też w życiu różne mam marzenia. Też chciałbym jakieś szczęście mieć. Ludzie o sobie myślą wciąż do złudzenia. Ja chciałbym z tobą czegoś chcieć. Wiem, Panie mój, że bardzo kochasz mnie. Ja chcę być twój i dam Tobie reggae, reggae Tobie gram. Panie mój, że bardzo kochasz mnie. Ja chcę być twój i dam Tobie reggae, reggae Tobie gram. Pozwól mi, Panie, tak uwierzyć, że będzie w sercu pieśń maj. Pozwól mi życie swoje tak mocno przeżyć, że kiedyś tam już tylko raj. Wiem, Panie mój, że bardzo kochasz mnie. Ja chcę być twój i dam Tobie reggae, reggae Tobie gram. Panie mój, że bardzo kochasz mnie. Ja chcę być twój i dam Tobie reggae, reggae Tobie gram. Ziemia, którą mi dałeś, nie jest miejscem ani wolność, którą mam w sobie, jest prawdziwa.
Wszystkie góry na drodze muszą, muszą ustąpić, bo wiara, góry przenosi, a ja wierzę Tobie. I raz, dwa, trzy, będę tańczyć przed Twoim tronem i oddam Tobie chwałę. I nic już nie zamknie mi ust. Żaden mur, żadna ściana, największa nawet brama. Już nie, nie zatrzyma mnie już. Będę tańczyć przed Twoim tronem i oddam Tobie chwałę. I nic już nie zamknie mi ust. Żaden mur, żadna ściana, największa nawet brama. Już nie, nie zatrzyma mnie już. Większy, większy jest we mnie ten, który mnie umacnia żaden Goliat nie może z nim równać się, z nim równać się. Większy, większy jest we mnie ten, który mnie umacnia żaden Goliat nie może z nim równać się, z nim równać się. Będę tańczyć przed Twoim tronem i oddam Tobie chwałę. I nic już nie zamknie mi ust. Żaden mur, żadna ściana, największa nawet brama. Już nie, nie zatrzyma mnie już. Będę tańczyć przed Twoim tronem i oddam Tobie chwałę. I nic już nie zamknie mi ust. Żaden mur, żadna ściana, największa nawet brama. Już nie, nie zatrzyma mnie już.
Na początku naszego spotkania będziemy przyzywali Ducha Świętego, żeby to nasze wspólne wieczorne spotkanie przyniosło w naszym życiu błogosławiony owoc, żeby przez to spotkanie, przez naszą wspólną modlitwę przemówił do mnie Pan Bóg, żebym nie bał się otworzyć na Jego Słowo, które często jest takie wymagające. Potrzeba, abyśmy tego Ducha wzywali, bo On przychodzi do każdego z nas. Tylko my czasami nie potrafimy otworzyć się na Jego działanie, bo tak często Brakuje nam odwagi. I gdy dzisiaj jesteśmy w tym miejscu, jest ta szansa dla każdego z nas, że mogę być innym człowiekiem, mogę być bardziej odważny i mogę również w swoim życiu czynić wielkie rzeczy. I to nie jest przypadek, że gromadzimy się tutaj w święto świętego Stanisława Kostki, który dla wielu z nas może jest takim ideałem tak odległym, że tak trudno go naśladować. A tak nie jest. To jest właśnie sytuacja taka, że możemy zauważyć, jak to życie możemy zmieniać. I dzisiaj prośmy Ducha Świętego, żeby nam dał do tego siły każdego dnia, żebyśmy stawali się lepszym człowiekiem. Prośmy teraz pieśnią Ducha Świętego o to, żeby to Słowo Boże w nas zostało i wzrastało każdego dnia.
Duchu Święty, który oświecasz serca i umysły nasze, dodaj nam ochoty i zdolności, aby to nasze spotkanie było dla nas nauką, abyśmy potrafili odkrywać działanie Jego w naszym życiu, potrafili dostrzegać Jego obecność, Pana Boga, a także żebyśmy umieli w swoim życiu to Słowo Boże realizować i każdego dnia wypełniać je w swoim życiu. Niech Jezus Chrystus, który przychodzi do nas, daje nam odwagę i siłę, abyśmy umieli to Słowo Boże w swoim sercu przyjąć i zachować.
Że Słowo Boże jest tak teologicznie, bo często słyszymy gdzieś może i na lekcji religii, czasami spotykamy się tutaj, jak księża to Słowo Boże komentują, wyjaśniają, mówią homilię. Ja chciałem dzisiaj powiedzieć, jakich ludzi spotkałem, którzy to Słowo Boże czytają, rozważają. I sobie dzisiaj postawiłem takie pytanie, kto czyta to Słowo Boże? Często myślimy, że Słowo Boże, które jest czytane, to przeważnie przez jakichś pobożnych ludzi, często może przez księży, osoby zakonne, no bo mają cały czas ten kontakt ze Słowem Bożym, to jest prawda. Ale mnie niektóre osoby zaskoczyły, które czytały Słowo Boże. Kiedyś w jednej klasie zadałem takie pytanie na forum klasy, kto tak w miarę regularnie czyta Pismo Święte, sięga po nie. Ale była taka to klasa, no, taka bardzo trudna.
I czasami to był może problem, żeby tam i porządek w ogóle zaprowadzić. I ta młodzież tak się czasami dziwnie ubierała. I w tej klasie zadałem mu takie pytanie. Mówię, ja się zapytam. No i gdy zadałem to pytanie, kto czyta tak w miarę systematycznie Pismo Święte, podnosi się taki chłopak, no, który miał praktycznie te nawet włosy pofarbowane, no tak wyglądał tak dziwnie, podnosi się i wyjmuje ze swojego plecaka Nowy Testament, Pismo Święte. I nawet widzę, że pozakreślany mówi: proszę księdza, ja czytam tak w miarę systematycznie, bo to daje mi siłę. Byłem bardzo zaskoczony, bo czasami, gdy patrzymy na kogoś, to wydaje się nam, że on jest gdzieś może daleko od Pana Boga, że nic nie wie o Piśmie Świętym, tego Pisma Świętego może nawet na oczy nie widział, a tu on się podnosi i mówi przy całej klasie, że on czyta w miarę możliwości Pismo Święte i miał właśnie wtedy przy sobie i dlatego mu uwierzyłem, że to Pismo Święte czyta. Widziałem, było bardzo takie już nawet zniszczone, pozakreślane. I przypomina mi się znowu drugi obraz odnośnie czytania Pisma Świętego. Jako ksiądz, no wiadomo, gdy przychodzi zima po Bożym Narodzeniu, no to księża wyruszają z wizytą duszpasterską. No i przeważnie jak chodzi ksiądz, to jest takie nastawienie, no wyłóżmy teraz na stolik tutaj krzyżyk, świecę i oczywiście Pismo Święte. Mi się przypomina taka sytuacja odnośnie Pisma Świętego. Czasami widzę osoby, rodziny, które przyjmują księdza, mają to Pismo Święte na stole i to Pismo Święte jest bardzo zniszczone i czasami może nawet oni się wstydzą pokazać to Pismo Święte. A ja właśnie wtedy widzę, jaka jest to rodzina, że ktoś do tego Pisma Świętego na pewno zagląda i je czyta, bo jest, bo jest yy, widać czasami brudne, porwane, bo jest używane. A czasami widzę, wchodzę i to Pismo Święte biorę, czasami otwieram i tylko tak skrzypi, jak się nową książkę w ogóle otwiera. I yy, od razu widzę, nawet nie było otworzone, położone bardzo ładnie wygląda. I ja wiem, że to nie jest może łatwo czasami sięgnąć po to Pismo Święte, a tym bardziej to słowo potem realizować w swoim życiu.
Ale warto jest poznać to, co mówi do mnie Pan Jezus, co mówi o sobie. I my, mi się wydaje, trochę za mało sięgamy to, po to Pismo Święte, bo może to nie jest najlepszy przykład, ale spotkałem kiedyś w Warszawie dwóch młodych ludzi. Oni nie byli katolikami, byli protestantami, ale byli właśnie w wieku takiej młodzieży szkoły ponadgimnazjalnej, no może studiująca młodzież. Oni nie byli nawet Polakami, byli Amerykanami, którzy przebywali w Polsce prawie rok czasu. I już w miarę nauczyli się mówić, jeden już bez problemu potrafił się porozumiewać. I mimo tego oni stali niedaleko od Pałacu Kultury. Mimo tego, że jeszcze mówili łamanym językiem polskim, to yy, zastanowiło mnie to, że gdy przechodziliśmy z kolegą, jeszcze wtedy byłem w seminarium, yy, oni podeszli do nas i sami zaczęli dysku- dyskusję odnośnie fragmentu Pisma Świętego. Co wy uważacie na ten temat? Po prostu oni tym żyli. Ja widziałem, że oni to, co czytają, im to sprawia przede wszystkim jakąś satysfakcję, ale ich to Słowo Boże zadziwiało. Ja widziałem w tych oczach i no proszę sobie wyobrazić teraz, że kto by się z nas odważył czasami wyjść do drugiego człowieka gdzieś na ulicy i spróbować porozmawiać na temat wiary, na temat Pisma Świętego. Na pewno nie jest to łatwe, szczególnie młodym ludziom. Nawet tutaj ze wcześniejszej parafii, gdy młodzież mi opowiadała, gdy wracała z oazy, zatrzymali się w pewnym mieście. Mieli tam jakąś dłuższą przerwę, postój i w parku zaczęli śpiewać piosenki, wyjęli gitarę i zaczęli y, rozmawiać o Panu Bogu. I ludzie, gdy przechodzili, zaczęli się zastanawiać, nawet i starsi, jak to jest możliwe, że młodzi ludzie śpiewają o Panu Bogu, o Nim mówią. Dla niektórych jest to niezrozumiałe. Bo często młody człowiek no, troszeczkę o czym innym myśli. A jest to taka sytuacja, że czegoś może mnie nauczyć przede wszystkim tej odwagi. Słowo Boże mówi, żebyście się nie lękali. I mi się przypomina jeszcze dzisiaj taka inna sytuacja odnośnie młodości jeszcze. I wiadomo, żeby głosić Ewangelię, no to trzeba najpierw tę Ewangelię poznać, trzeba tę Ewangelię czytać. I wy jesteście tutaj dlatego, też tutaj śpiewacie, gracie, to też, też jest wasza forma głoszenia Słowa Bożego, bo poznaliście już trochę tego Słowa i możecie teraz przekazywać tym, co przychodzą. A zobaczycie, że to nie jest wcale takie łatwe i proste, ale naprawdę dużo Słowo Boże uczy, szczególnie też o młodości, jak Pan Bóg powoływał proroka Jeremiasza w Starym Testamencie, jak otworzycie powołanie proroka, Pan Bóg się wzbraniał, bo mówi, że nie chce iść, ponieważ jest młodzieńcem. A kto będzie chciał słuchać młodzieńca? I się wzbraniał przed tym. Właśnie prorok Jeremiasz nie chciał iść głosić tego słowa, tego, co mu nakazywał Pan Bóg. Ale młodość, i o tym tak często przypominał błogosławiony Jan Paweł drugi, że młodzi mają wielki potencjał, młodzi potrafią zaskoczyć. I dzisiaj, gdy tak rozważamy o Słowie Bożym, gdy jeszcze będziemy tutaj mieli tą pantomimę, gdy spróbujemy jeszcze sięgnąć do tego, co dzisiaj było na mszy świętej, to chciejmy, aby to wszystko coś zmieniało w naszym życiu. Bo gdy będziesz sięgał po Pismo Święte, gdy będziesz czytał to Słowo, Słowo, które jest żywe, to też będziesz poznawał Jezusa Chrystusa. I to sobie tak przyjmijmy może na początek w ogóle tego naszego roku formacyjnego, gdy teraz rozpoczynamy. Może sobie nawet zróbmy to postanowienie, abyśmy częściej sięgali po to Słowo Boże. Czasami rzeczywiście może niektórych fragmentów nie będziemy rozumieli, nie jest takie to proste, nie jest łatwe. To czytajmy to, co nam rzeczywiście jakoś do nas dociera, czy weźmiemy Ewangelię, listy świętego Pawła i czytając starajmy się żyć tym Słowem każdego dnia.
Uwielbiam imię Twoje, Panie, wywyższam Cię i daję Ci hołd. Przed środku chwały Twej staję, z radością śpiewam Ci pieśń. O Panie Jezu, chcę wyznać, że ja kocham Ciebie, Ty zmieniasz mnie. Chcę Ci dziękować ze wszystkich sił. Dajesz mi siebie, bym na wieki żył. O Panie Jezu, chcę wyznać, że, że co, że co, ja kocham Ciebie, Ty zmieniasz mnie. I co, i co, chcę Ci dziękować ze wszystkich sił, dlatego że dajesz mi siebie, bym na wieki żył.
I jeszcze raz.
Chcę uwielbiać mego Pana.